Cześć Robert, dawno się nie widzieliśmy.
Proszę bardzo.
Tak, tak, już.
A można...
trzy dwa!
Czekaj, trzy,
trzy dwa Portugalia.
Oj, oj, oj.
trzy dwa Portugalia.
Zmiana tematu.
A kto strzelił?
trzy dwa Portugalia.
Nic nie wiemy. Patrz.
Oliveira.
Czyli super rezerwowy, zobaczcie, kolejny.
Nie no, Krystyna w ogóle...
Zawodzi.
Dra dramat.
Tak.
Niestety.
No.
Tak, tak.
No, ale...
Replay idziemy.
Mhm. Dobra, replay. Słuchajcie, widzieliście? Lewandowski się pojawił, od razu bramka wolna.
No.
To jest jednak ma.
Panowie?
Jurek?
Przepraszam.
A kto tam na, na razie najlepszym strzelcem jest w Portugalii kto? Pepe, tak?
Patrzcie, patrzcie, ale zobaczcie, miał piłkę niemożliwą. No.
Och, jej, jej, jej.
Tu zrobił zwód oczywiście.
No nie, nie.
To zaspał trochę obrońcę, bo miał trochę czasu. Bączka strzelił, jeszcze miał czas jeszcze, jeszcze raz uderzyć piłkę.
Nie do, nie Nie do obrony.
Panowie.
Ale
Michał.
Idziemy?
Co krzyczysz?
Z Robertem bez nakrycia głowy?
Zrobić zdjęcie dnia.
Nie można się powtarzać.
Myślałem, że jakiś...
No, zapraszamy.
Idziemy, idziemy.
No tak jeszcze pomyślisz, że wiesz.
Nie, to nie Oliveira, to dobrze. Tam był wpisany jakiś inny.
O, tych panów też znam.
Tak, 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 na swoje dajcie.
No to zaraz będzie, będzie gdzieś...
Przepraszam za...
Na, na YouTubie.
Turyści z Japonii przyjechali tutaj.
Jeszcze nim, nim rozpoczniemy, to już będzie.
Na YouTubie. Nani schodzi. No dobra. Nie no, to nie jest Nani. Nie znam tego. Tego, tych panów znam.